Oby Felicia miała rację. Muszę znaleźć Tombstone'a, zanim Kraven wykreśli go ze swojej listy. Weszła do środka? Nie. Co teraz będzie? Tak po prostu połączymy siły, czy... Długo już ich śledzisz?
Kilka tygodni. Słyszałam wiele plotek. Zostawiają za sobą ciała. I bardzo się przejmują karmazynową godziną, cokolwiek to jest.
To nie ten nowy klub w Hell's Kitchen? Wow, to... Ale... Palnąłem. <laughs> Kto tak mówi? Nie ja.
Biorę lewą stronę. Może być.
Skąd będziemy wiedzieć, że znaleźliśmy ich szefa?
Coś mi mówi, że ci ludzie nie grzeszą subtelnością. Rozejrzyjmy się.
Kto im ufa?
Dam głowę, że to ich szef.
To ten facet, który próbował odejść z sekty.
Jeśli nie jest głupi, już dawno prysnął.
Ale nagromadzili tych zapasów.
Wiem, że próbowali zwinąć to i owo ze szpitala. Raczej nie siedzą tu zbyt długo. Najwyżej jakiś miesiąc.
Załatwimy ich i pójdziemy dalej?
W porządku.
Więc e, ile to już minęło? Półtora roku? Odkąd? Co tam u ciebie słychać?
Ta gadka nie jest potrzebna. Mamy robotę do wykonania.
Nie wstawaj. Proszę.
Wystawiam cierpliwość Flame'a na... Hej, w porządku?
I śpi.
Nadal ani śladu szefa. Chodźmy dalej.
Eee, zamknięte. I pewnie chronione jakimś alarmem.
Raczej nie otworzymy ich kluczem. Trzeba będzie się tu rozejrzeć.
Zdaje się, że nowi rekruci zawsze są połączeni w pary.
Tak łatwo ich przypilnować.
Członkowie sekty najwyraźniej tatuują sobie swoje rangi.
A nowi rekruci są zawsze łączeni w pary. Czekaj, mam pomysł.
Chcesz się nim ze mną podzielić?
Oj, patrz!
No jasne. Kluczem do drzwi jest właściwa para tatuaży.
Ja już swój mam. Widzisz gdzieś tatuaż z Hefajstosem?
To ma być coś dobrego, czy wręcz przeciw?
Niby co ci tu wygląda dobrze?
Ufaj Flame'owi. Wątpić jest rzeczą ludzką, lecz tylko ufni są godni. Ufaj Flame'owi. Wątpić jest rzeczą ludzką, lecz tylko ufni są godni.
No to wszystko jasne. Zaraz. Myślą, że oddech diabła i Nuform są jakoś powiązane?
Albo by tego chcieli.
No i jest. Do dwóch razy sztuka.
Strzeżcie się, detektyw Pająk jest na tropie.
A ty masz jakieś tatuaże?
Tylko ten z nagrobkiem Spider-Copa.
No co ty, serio?
Ucieknij jeszcze raz! To nie będzie tak pobłażliwe.
Ufaj Flame'owi, bowiem wszystko gorzeje.
Bowiem wszystko gorzeje.
Słyszałaś to już kiedy?
Ujdzie.
Zajrzyjmy do więźniów. Zabierzemy cię stąd.
Drzwi otwiera się z pokoju obok. Szybko!
Ilu wyznawców jest w budynku?
Nie, nie wiem. Mnóstwo.
Wyciągniemy cię, kiedy tylko się da.
Proszę, nie powinienem tu być.
Jeżeli to są adepci Flame'a, czy ten brylujący tam na dole to Flame?
Nie wydaje mi się.
Nadal jest godny. Niech wątpliwości odejdą w niebyt wraz z iskrą, która opuszcza Tyfona i dołącza do Hefajstosa.
Wszystko gra? Mówisz jakbyś...
Czuję się zarąbiście. Jesteś w formie.
Ukrywaj przed światem swojego prawdziwego oblicza, bo on nie może już wyrządzić ci żadnej krzywdy.
Chyba nie ma innego wyjścia.
Oby było tu coś więcej niż ten wygaszacz ekranu.
Piętno jest zarazem tarczą i mieczem. Będzie twoim źródłem wytrzymałości, a także źródłem wielkiej siły. Stanowi bowiem dowód na to, że Flame darzy cię zaufaniem, które nigdy nie zostanie zachwiane.
Co się stało?
Ufaj Flame'owi, bowiem wszystko gorzeje. Od zarania dziejów nie było przejrzystszej prawdy, pamiętajmy więc o tym teraz, bo nadchodzi karmazynowa godzina. Halo? Ktoś tu jest?
Hej! W porządku?
Zasługujesz na przerwę.
Ciało? Co? Jak?
Widzisz przełącznik od drzwi?
Nie jestem pewna.
Przewody z celi prowadzą tutaj.
Chodźcie!
Musimy skończyć z takimi spotkaniami, Yuri. Jeszcze ktoś pomyśli, że próbujesz mnie zabić.
Nie sądziłam, że uda ci się jeszcze kiedyś kogoś wciągnąć do tych twoich klubów.
Miłość to nie podstęp.
To nie jest żadna miłość.
Wyciągnąłem do was pomocną dłoń jako jedyny. Ani ty, ani ten zwiastun głupców byście tak nie postąpili. Ale co musiałbym zrobić, żebyś mnie pokochała?
Mów, gdzie się ukrywasz, to ci powiem.
Stary szpital na północ od Astorii. Wpadnijcie do mnie.
Jeśli jesteście godni.
Widziałaś, kim jest Flame przez ten cały czas?
Nie! Coś podejrzewałam, ale nie byłam pewna aż do teraz.
Skąd wy się w ogóle znacie?
Miał taką grupkę, kiedy pracowałam w policji. Zamknęłam ich, ale on nawiał. Flame'a nawet tu nie ma. Musimy go znaleźć.
Najpierw uwolnimy więźniów. O, cześć!
Chodźmy na górę.
Za tamtymi drzwiami jest więcej adeptów. To jedyne wyjście.
Zaczekaj tu. Oczyścimy drogę.
Chcesz się zająć drzwiami?
Jasne.
Iskry, patrzcie! To zwiastun!
Okej, po kolei. Skąd on wie, kim jesteś?
Przez mój głos. Jak go wtedy ścigałam, świetnie się bawił. Dowiedział się, kim jestem, żeby mógł ciągle mnie poniżać.
W nowym świecie nie będzie dla ciebie miejsca.
Co jeszcze o nim wiesz?
Ta jego poprzednia grupa, kiedy już deptaliśmy mu po piętach, powiedział im, że nadszedł czas. Zabił ich, żeby nie mogli się dogadać, a oni mu pozwolili. To potwór!
To będzie tak. Czyli spotkałaś go po raz pierwszy od czasu ucieczki?
Śledziłam go przez wiele miesięcy, ale miałam też inne sprawy. Wiedziałam, że gdzieś się czai.
Ładnie! A ci adepci Flame'a są jak jego dawna grupa?
Tamta grupa była mała, ostrożna, a ta banda? Nie wiem, czego ma więcej, pewności siebie czy ludzi.
Zabierzmy stąd tych ludzi.
Dotarcie do szpitala pójdzie nam szybko.
Yuri! Przecież to jest najoczywistsza pułapka! A ja walczyłem z Trapsterem.
Nie możemy dłużej czekać. Nie wiesz, jaki jest.